Czy drugie miejsce to sukces? Myślę, że też sukces, ponieważ zaczęliśmy w trzynaście osób, a skończyło nas sześć. Na sam koniec, na sam finał zostało nas tylko tyle. Chłopaki z Międzychodu bardzo dobrze grają. O połowa z nich gra w trzeciej lidze. Super, fajnie, że jest ktoś, z kim można tak rywalizować i wejść na wyższy poziom grania niż.
Czy kontuzje w, e, osłabiły was skład w trakcie tych rozgrywek?
Po części kontuzje i po części yy, chłopaki podostawali się do trzeciej ligi z tej, z tej, z tej właśnie strony nie było można uczestniczyć tu w amatorskiej lidze.
Weźmiecie uwa- udział w zabawie w przyszłym roku, jeśli będzie?
Nie ma pra-, nie ma sprawy.
Okej.
Dziękować całej składzie sędziowskiemu i przede wszystkim panu Marku Januszonkowi za to, że właśnie zorganizował tą ligę i myślę, że bez niego nikt by tutaj się nie, nie podjął tego i
Przede wszystkim to byli chłopacy nie trzecioligowi, no trzech może było trzecioligowych, reszta to chłopacy, którzy po prostu nie grają nigdzie w lidze i dzięki tutaj tej lidze gorzowskiej mieli okazję sobie pograć.
Okay. sto dwadzieścia kilometrów dojeżdżaliście na każdy mecz.
sześćdziesiąt jeden, czyli razem sto dwadzieścia kilometrów.
Mhm.
Chcieliście pograć bardzo.
Bardzo, bardzo chcieliśmy, no mówię, no większość, większość nigdzie nie gra, także tutaj mieli okazję sobie pograć, tak.
E, takie były zamierzenia i plan, żeby wygrać tą ligę?
No, myśleliśmy o tym, tak, no w końcu, w końcu trenujemy tam trzy razy w tygodniu i głupio by było, głupio by było nie wygrać tej ligi, nie?
Czy Sokół będzie bronił tytułu w przyszłym roku?
No miejmy nadzieję, że tak.
Okej.
Zakończyło się granie w Gorzowskiej Lidze Amatorskiej Koszykówki. Po dwóch latach przerwy udało nam się rozpocząć tą ligę. Grało dziesięć drużyn i tak naprawdę te dziesięć drużyn z, z, grało bardzo intensywnie, dwa razy w tygodniu, w środę i w niedzielę. Drużyny były z województwa naszego, spoza województwa, z dwóch różnych województw, z Wielkopolski, Sokół Międzychód, jak i drużyna z Myśliborza, to jest Zachodniopomorskie, czy Barlinek. Mam nadzieję, że w tym roku zakończyliśmy Ligę Amatorską i nie był to jednoroczny incydent. Po dwuletniej przerwie uda nam się kontynuować tą ligę w kolejnych sezonach. Zapisy do kolejnej edycji dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście rozpoczniemy już w sierpniu. Dzięki dyrekcji drugiego liceum mamy zagwarantowaną halę sportową w tych dniach, w których graliśmy w tym sezonie.